Teraz Trump i jego ekipa, jego izolacjonistyczna polityka polega na tym, że to są Stany Zjednoczone, sąsiedzi na północy i południu, czyli Meksyk i Kanada oraz Ameryka Południowa, że w tym bloku będziemy funkcjonować, tak się tam twierdzi, i doprowadzać do transformacji na lepsze, bez względu na to, znaczy wzmacniając ludzi, którzy są ludźmi sukcesu. Oczywiście tu w kontrze będzie teraz Brazylia, która zbanowała na przykład Elona Muska z Xem decyzją polityczną, ale no, tam też wybory niedługo mogą mieć miejsce i sytuacja się odwróci, podczas kiedy pozostałe kraje, czyli tak zwana Ameryka Łacińska, hiszpańskojęzyczna, ewidentnie coś się tam dzieje dobrego, bo jeden kraj, drugi kraj, następny kraj, więc ten efekt domina może zadziałać, że wszędzie ludzie będą tęsknić do tego, żeby...
Że to jest, ale nie, no to jest, zacznijmy, ale skąd to się bierze? No bo to jest tak, że dobre przypadki też są zaraźliwe. Po drugie, jak jedno z praw Murphy'ego mówi, że ludzie zaczynają działać racjonalnie, kiedy wyczerpią już wszystkie inne możliwości. Polska ma dzisiaj 3,5-4 razy większy dochód na głowę niż Ukraina. A mówimy o ludziach, ktoś by powiedział, z podobnego kręgu cywilizacyjnego, narodowościowego, a jednak nie. W tym sensie, że jednak te polskie elity były, jak wszyscy, którzy narzekają na polską transformację ustrojową, ja powiem szczerze, w momencie, w którym zacząłem się orientować, jak wyglądała sytuacja na Ukrainie, przestałem krytykować złodziejstwo naszych elit, bo mogło być znacznie gorzej. Jednak ten skok cywilizacyjny, który dostał się w Polsce, jest najwyższym skokiem chyba tak naprawdę w naszej historii. To, co się wydarzyło, to ostatnie 8 lat było bardzo kiepskim latem, bo została zburzona infrastruktura prawna, dzięki której żeśmy dokonali bardzo wysokiego skoku, czyli została zaburzona pewność obrotu gospodarczego, została zaburzona, krótko mówiąc, teraz zaczynamy płacić te rachunki, które wynikają, co z tego się dzieje, dlaczego państwa typu Białoruś się źle rozwijają. No źle się rozwijają, ponieważ ludzie nie chcą tam pracować, ponieważ władza w każdej chwili może ci zabrać cały majątek bez żadnej gwarancji. To jest tylko kaprys dyktatora, no po prostu może wziąć i zabrać. No, tak samo jest w Rosji. W Rosji też nie możesz zrobić żadnego biznesu, bo w każdej chwili może cię wezwać pan Putin albo jakiś inny z szeregowych tych oligarchów, znaczy nie z tych, i powiedzieć ci, że po prostu twój biznes nagle przechodzi na własność kogoś innego. Koniec.
No ale w Rosji to było jak gdyby na życzenie oligarchów, którzy po Jelcynie w zasadzie rządzili tym państwem.
Ale to nie było na życzenie oligarchów. Oligarchowie sobie wybrali Putina, który ich ograł.
Tak, no.
Oligarchowie uważali, że będą mieli młodszego, bardziej sprawnego wykonawcę poleceń. I to tutaj ja dosyć dobrze znam tą historię.
Mhm.
Bierezowski, który później robił za walczącego demokratę, zresztą najprawdopodobniej został zamordowany przez tę komanda śmierci Putina, ponieważ zaczął go naprawdę wkurzać, finansując z resztek kasy, którą miał, kolejne tam rewolucje pomarańczowe na Ukrainie, gdzieś tam po prostu nagle zrobił się szczerym demokratą. W sytuacji, kiedy to był facet, który po prostu, umówmy się, no Rosja radziecka była po prostu gigantycznie rozgrabiana. Rosja sowiecka została w latach 90. Sam Bierezowski kiedyś walnął tekstem, że czasy były takie, że każdy brał tyle, ile mógł unieść. To jest też kreowany trochę na bohatera ludowego Michał Chodorkowski, takiego może nie ludowego, ale takiego opozycjonistę. No, też był facet, który się po prostu związany z rosyjskimi służbami, który się po prostu uwłaszczył na majątku naftowym i on chciał potem, jak oni się już uwłaszczyli, to chcieli wprowadzić zachodni model liberalizmu w zarządzaniu państwem. Krótko mówiąc, Chodorkowski sobie wymyślił, że zamiast KGB będzie rządziła oligarchia finansowo-naukowa, no nazwijmy to, że po prostu model zachodni. No to mu panowie z KGB wytłumaczyli, że takiego wała jak tego cała i mógł się tylko cieszyć, że mu się te po tych 10 latach łagrów udało mu się przeżyć. Ja w ogóle byłem w październiku 2003 roku, byłem na zaproszenie <laughs> Chodorkowskiego w Rosji. Ja tam obserwowałem, co tam się dzieje i powiem tak, że to, co on tam wyrabiał, wtedy, w tamtym czasie przyszedł do rosyjskiej telewizji i po nazwisku powiedział, że byli u niego tacy kolesie od Putina, ten i ten, i chcieli ode mnie kasę, a ja im nie dam. I to jeszcze były to były czasy jeszcze NTV, to były czasy jeszcze tych niezależnych rosyjskich <laughs> mediów, gdzie to po prostu wyjechało. To był taki moment, w którym on po prostu przecenił swoją siłę. On w momencie, kiedy został zatrzymany w Nowosybirsku 25 października, on był po objeździe gubernatorów. On objeżdżał gubernatorów rosyjskich, próbując ewidentnie iść na próbę sił z Putinem. No i tu Putin mu pokazał, że no kompletnie przeszacował swoje aktywa, kompletnie mu się przeszacował europejskość Rosji, został po prostu spacyfikowany dość szybko i brutalnie, wywłaszczony z 90% swoich majątków. Tam na dotarciu łez mu zostało tam za 2 miliardy dolarów, tak? To tak po prostu nie wiem ile co prawda na tych bańkach różnych zarobił przez 20 lat, no ale to i tak nijak się miało do jego gigantycznej potęgi finansowej, bo on posiadał kwoty rzędu 30-40 miliardów dolarów na początku XXI wieku, więc to był taki człowiek i ta próba przekształcania Rosji w zachodnią liberalną demokrację no po prostu została spacyfikowana. No.